Cześć, dzisiaj będziemy budować podłogę na przyczepie. Zapraszamy. Operację zaczynamy od poziomowania przyczepy. Ok, odpinamy nogę
Na takiej cegle będzie to stało?
i na bloczkach. Zdejmujemy zabezpieczenie. Zakładamy zabezpieczenie i ustawiamy poziom zero. Przykładamy poziomicę. Sprawdzamy już do góry nogami. Poziomica powinna pokazywać to samo, wtedy znaczy, że jest prosta. Ok, jak widać, musimy tył mocno podnieść. Pierwszy wymiar łapiemy, kręcąc kołem do zakładania na hak. Jeszcze troszkę. Sio. Ok, teraz podsuwamy bloczek pod pierwszą nogę i będziemy kluczem odkręcać nogę, żeby złapać pierwszy poziom. Ok, przyczepę ustawiamy w dwóch osiach, kręcimy nogami na bloczkach do momentu uzyskania poziomu. Ok, łapiemy poziom. Mamy złapany z jednej strony, z drugiej strony. Sprawdzamy też oczywiście w poprzek. I mamy to. Plan na dzisiaj wygląda następująco. Robimy przyczepę, szkielet, wszystkie warstwy. Zaczynamy. Dobra, potrzebujemy dwie belki sześciometrowe, do których będziemy przykręcać szesnaście belek dwa trzydzieści pięć. Robimy sobie jedną na wzór, od której będziemy odmierzać wszystkie pozostałe piętnaście belek. Tniemy to wszystko na pile ukośnicy. Od wzoru odmierzamy na dużej belce wymiar. Mamy fajną ukośnicę, dużą, możemy ciąć na niej nawet sześciometrowe belki bez problemu.
I gotowe. Konstrukcję skręcamy na śruby. My używamy śrub sześć na sto. A najlepiej torksy, mamy gwiazdki. Jest trochę trudniej, ale też dajemy radę. Pod śruby podwiercamy sobie otwory wiertłem czwóreczką i skręcamy całość. Dwie śruby na łączenie, jedna na dole, druga na górze, na górze mniej więcej po środku. Idealnie. Kładziemy wiatroizolację, później tą podłogę będziemy obracać. Wiatroizolację łapiemy tutaj na strzyweczki. E, używamy zszywacza młotkowego, jest trochę szybciej. Połączenia między wiatroizolacją robimy na zakładkę, sklejamy specjalną taśmą, specjalnie do tego celu. No nie ma tutaj większej filozofii, robimy tutaj zapas po bokach, bo ta wiatroizolacja będzie nam się później łączyć z paroizolacją naszych ścian wewnętrznych. Teraz łapiemy kąty na naszej przyczepie, pozycjonujemy ją do bandy z jednej i z drugiej strony, łapiemy ściskami, tak żeby nasza podłoga była idealnie prosta przy montażu poszycia. Teraz montujemy poszycie, to jest spód naszego domku. My używamy sklejki osiem milimetrów, może być O S B dwanaście. Zszywamy to wszystko na zszywki, zszywaczem zszywki co dziesięć milimetrów. Dajemy przerwę dylatacyjną między płytami około trzech milimetrów. Podłoga gotowa, teraz czas na farbę zabezpieczającą. Zabieramy się za malowanie. Ostatnia warstwa, farba zabezpieczająca. I kończymy na dzisiaj robotę.
Tak żeby było ich nas widać tam z góry może.
Nie, no dobrze. Dzięki, koniec dnia pierwszego.